Hejka wszystkim, witam Was bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w moim dzisiejszym odcinku. Yy, odcinek według mnie dzisiaj nie będzie jakiś super mega szczęśliwy. Yy, jest on nagrywany kilka dni po całej sytuacji i nagrywam go po to, aby ostrzec Was przed jedną momiowiczką, która po prostu oszukuje osoby na momio i nie chcę, żeby na przykład, nie chcę, żeby Was ona oszukała, więc zaraz Wam wyświetlę wszystkie screeny, jakie udało mi się zdobyć. Ok. Pierwszym screen jest to e, jakby screen jej profilu i ona ma nick Hania Crew jeden. Ogólnie na samym wstępie jeszcze może opowiem całą sytuację. Nie spotkała ona mnie, a spotkała ona moją widzkę, którą tu po prostu oznaczyła mnie ta moja widzka pod tym postem, że ona ją oszukała, a ja postanowiłam, że nagram o niej film, bo warto uważać, bo może jeszcze Was oszuka. Potem jeszcze moja inna widzka napisała mi, że ta dziewczyna ją właśnie też oszukała. Więc tak wygląda jej profil, tak, taki ma nick. E, uważajcie na nią, bo oszukuje, a może teraz ogólnie jak była cała sytuacja. Tutaj właśnie moja widzka dodała wtedy post i było coś takiego, kto chce się wymienić e, szlafrok z prezentów za włosy z prezentów. Właśnie ona dodała taki post. E, no i właśnie Amora dwadzieścia pięć, to jest ta poszkodowana widzka, napisała, zapytała się, czy ona daje szlafrok, a ta Hania daje włosy. I ona napisała tak, że okej, że możemy zrobić tą wymianę, że właśnie tak ona ma wyglądać. Po czym, jak sami widzicie, Amora jej, te, jej ten prezent dała. Niestety tego screenu nie ma, ale dała jej, te wło-, dała jej ten szlafrok i właśnie ta Hania ją zablokowała, jak sami widzicie. Ona już nie mogła nic z tym zrobić. No i potem ja ją dodałam do znajomych i napisałam jej, żeby zobaczyła, w czym ją oznaczyłam, ponieważ oznaczyłam ją w poście, że jest oszustką, że mają na nią uważać i tak dalej, i tak dalej. Tutaj będziecie mieć jeszcze kilka przykładowych screenów z rozmów. Zapytałam się ją, czy jest. Ona odpisała mi, że tak. No to jej nap-, napisałam jej, że ma po prostu zobaczyć sobie ten post. No i potem nie odpisuje, nie odpisuje, więc się zapytałam, czy widziała, czy mam jej tutaj wysłać screeny. No i ona mi odpisała coś takiego: daj mi spokój, to jest naruszenie prywatności, nie możesz, e, nie możesz tego zrobić, bo zbanią ci kanal. No, ja też kilka błędów napisałam, ale ja się jej zapytałam, w jaki sposób, że ostrzega ludzi przed tobą, że oszukujesz. Nie wiem, co miało na celu naruszenie jej prywatności, e, że, że po prostu pokazuje tak jakby em, to, że jest ona oszustką i że mają mi zbanować kanał za coś, za coś, co ja robię jakby w słusznej, em, w słusznej formie, że chcę kogoś ostrzec. No, <laughs> no więc trochę ta sytuacja mnie rozbawiła.
Tego nie ukrywam. No ale dobra, przejdźmy dalej i ona do mnie napisała potem, ile ty masz subskrypcji, co? dziesięć iks de, podaj mi nazwę kanału. Napisała mi, że mam ponad e, tysiąc dwieście, aktualnie już mamy prawie tysiąc trzysta pięćdziesiąt, za co Wam ogromnie dziękuję. Ym, ale na ten moment, jak nagrywałam, miałam właśnie tysiąc dwieście, to było jakieś trzy cztery dni temu. Napisałam jej, po czym ona mnie po prostu potem zablokowała. O, zablokowała mnie i Wam to mogę nawet pokazać, bo ona gdzieś tu będzie. Pozdrawiam osóbki, które dały mi momoska. I ona gdzieś tu powinna być, bo ona mnie właśnie zablokowała i po prostu już nie miałam możliwości, jak jej tą nazwę kanału podać, bo zanim zdążyłam ją napisać, odczytać, to właśnie mnie już zablokowała i nie zdążyłam. Ja Wam pokażę, jak ją znajdę. Dobra, postanowiłam, że ją wyszukam i jak sami widzicie, ona mnie zablokowała. Ma już trzydziesty siódmy poziom i tak cały czas jej się ten profil, e, po prostu wygląda. Jak sami widzicie, ja mogę zgłosić, zablokować. No, ale to tylko tyle. Ale dobra, przejdźmy do dalszych screenów. No i właśnie ja ją tutaj, e, z mojego drugiego konta. E, gram ogólnie na nim dosyć mało, więc nie zapraszajcie tam, bo nie przyjmę raczej. E, właśnie jej wysłałam, że mój, mój screen z tego kanału, jaka jest cała nazwa, że są na nim filmy, ile jest subskrypcji. I napisałam, i napisałam jej, chciałaś nazwę kanału, to masz z uśmiechniętą minką. Po czym, jak sami widzicie, komunikat z witryny Momio, ten Momio cię zablokował, nie możesz z nim czatować. No i tak to się właśnie prezentuje. To już jest ostatni screen, jaki mam. No, więcej się też już zbytnio raczej rozgadywać nie będę. Po prostu uważajcie na tą dziewczynę, żeby was nie oszukała. Jeżeli macie na Momio jakąś sytuację, że ktoś was oszukał, okradł, cokolwiek i macie jakby dowody, czyli posiadacie jakieś screeny, screeny rozmów, nagrania, wyślijcie mi albo napiszcie do mnie czy na Instagramie, czy na Momio, a ja również postaram się nagrać taki film z kolejną oszustką, bo, bo po prostu nie tolerujemy oszustów na Momio i jeżeli możecie, to najlepiej ją zgłoście za oszukiwanie, bo tak jak już wspomniałam, jest to w pewnym sensie na Momio zabronione. Jeżeli czytaliście regulamin, to wiecie. No ale tak, ja będę już ten film kończyć, bo nie wiem, co mam tutaj jeszcze Wam więcej o niej powiedzieć. No po prostu uważajcie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba, żeby nic Was nie ominęło. Was też to nic nie kosztuje, mnie motywuje, żeby nagrywać dalsze, nowsze filmy. No więc ja się będę z Wami żegnać. To by było na tyle. Cześć i pa pa!